Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne już 13. zadanie z matury z Operona z 2017 roku. Zadanie jest takie. Dziedziną funkcji f określonej wzorem f od x równa się x minus 1 kwadrat plus 2 jest zbiór minus 2 do plus nieskończoności. Zbiorem wartości tej funkcji jest. Nie ma problemu, już to określamy. Na szczęście tą funkcję kwadratową podali nam w bardzo fajnej postaci, a mianowicie w postaci kanonicznej. Tak, dla przypomnienia, to jest oczywiście, że f od x to jest x minus p do kwadratu plus q, no i tu jeszcze jest a z przodu. Po pierwsze, ponieważ tutaj nic nie stoi, to oczywiście tutaj z przodu stoi taka ukryta jedyneczka, czyli wiemy, że to nasze a jest równe 1, a skoro a jest równe 1, to ramiona na pewno paraboli będą w górę. Ok? Dobra. Czyli teoretycznie nawet tą odpowiedź już z automatu możemy odrzucić. No bo jeżeli ramiona są w górę, to nigdy nie będzie minus, zbiór wartości nigdy nie będzie od minus nieskończoności. No ale to tylko taka mała dygresja. Dobra, no to w takim razie widać, że skoro tutaj jest jedynka, no to to p będzie 1 i skoro widać, że tutaj jest dwójka, no to to q jest równe 2. To znaczy, że mój wierzchołek paraboli jest w punkcie 1, 2. No to go sobie zaznaczam. To jest mój wierzchołek. No i oczywiście ramiona lecą sobie w górę, tak? My mamy stwierdzić <clears throat> i sprawdzić dziedzinę funkcji f określonej ten, dobra, dziedzinę funkcji f określonej potem, aha, jest zbiór. Czyli wiemy, że naszą dziedziną jest zbiór od minus 2 do plus nieskończoności. Czyli jest tutaj jakiś zbiór, że w minus dwójce, tak, w tej minus dwójce robimy sobie jakby krechę, tak? I interesują nas tylko jakby te wartości po tej stronie, tak? No ale zobaczcie, że tutaj w tym przedziale od minus 2 do plus nieskończoności należy ten wierzchołek, tak? Ja wiem, że ona ma, bo ja jestem cwaniak, bo wiem, jak to wygląda, ale nawet jeżeli byście narysowali parabolę jakoś tak, nawet, bo nie wiemy, czy to jest odtąd, dotąd, to i tak wiemy, że ten wierzchołek należy do tego przedziału od minus 2 do plus nieskończoności, tak? Bo taka jest dziedzina. Zgadza się? Więc niezależnie od tego, jaką parabolę narysuję, czy tą dokładną, tak jak ja z programu, czy jakąkolwiek inną, to łatwo zauważyć, że wierzchołek należy, a skoro wierzchołek należy, to zbiór wartości. Przypominam, że wartości to są y, czyli zbiór y to jest właśnie odtąd, czyli od dwójeczki w górę, tak, bo każdy ten punkt jakby spada na tą oś, tak, w górę, czyli jest od dwójki do plus nieskończoności.
I to kończy nasze zadanie. Ok? No myślę, że proste. Jak coś, to po to są komentarze, żebyście w nich pisali. Łapki w górę mile widziane, a ja zmykam do kolejnego, żeby Wam zrobić jak najszybciej zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.